Cypruś, Józia i straszliwa burza. To był jeden z tych letnich dni, kiedy na zewnątrz jest tak gorąco, że najmilszą myślą jest marzenie o zimie, o śniegu po kolana i czerwonym od zimna nosku. Ale do zimy było jeszcze daleko, a tymczasem w mieście Cyprusia nastała wielka fala upałów. Dom przy ulicy Papierowej podzielił się na dwa obozy. Tata chodził zachwycony, podśpiewywał w takt treli jagódki domowej papuszki. Mama wraz z Józią najchętniej by tylko spały i szukały chłodnych miejsc w domu. Mama to <laughs> mogłaby się pewnie z przyjemnością zaszyć w jakiejś galerii handlowej, gdzie wśród półek z butami schłodziłaby się przy klimatyzacji. Cypruś obserwował rodziców i nie mógł się zdecydować. Z jednej strony bardzo lubił śnieg i tęskno było już mu za zimą. Z drugiej jednak strony taka piękna pogoda ma swoje plusy. Rodzice na bank nie odmówią wielkich lodów, najlepiej trzech gałek w jednym rożku. Musiał jednak przyznać, że powietrze nawet dla niego było jakieś takie za gęste i pomimo wiecznych pokładów energii nikomu po prostu nic nie chciało się robić. Mam nadzieję, że będzie dziś burza, tak jak zapowiada prognoza, wzdychała tylko mama. Ale w sumie tych zapowiedzi w wakacje było już trochę i zawsze kończyło się tylko na deszczu. Ech, pewnie i tym razem nic z tego nie wyjdzie. Tak, jedyne co mama lubiła w lecie najbardziej to burza. Takie wielkie i głośne burze z piorunami i grzmotami. Gdyby dziś była, to by była pierwsza burza w życiu Józi, zauważył tata i miał rację. W końcu buldożka była jeszcze psim dzidziutkiem. Ciekawe jakby zareagowała. Chwilę później jednak wszyscy o rozmowie zapomnieli, bo zgodnie postanowili, że w taki skwar jedyną słuszną aktywnością jest jedzenie lodów w dużych ilościach, pod parasolem. Więc ruszyli w drogę, bo ich ulubiona lodziarnia znajdowała się niemały kawałek drogi od domu. Józia zaś została w domku na swoim ulubionym miejscu.
Tak jak Cypruś przewidywał, bez problemu otrzymał zgody na 3 pokaźne gałki lodów. Gdy zaczynał jeść pierwszą, na samej górze, cytrynową, cała rodzinka zauważyła podejrzane ciemne chmury, które ociężale i leniwie poruszały się w stronę ich kawałka nieba. Gdy Cypruś kończył ostatnią gałkę, malinową z serkiem mascarpone, chmury zdążyły już zawisnąć wprost nad ich głowami, a dookoła momentalnie zrobiło się widocznie ciemniej. O, właśnie solidna kropla deszczu spadła mi na nos, stwierdził Cypruś między jednym wgryzieniem się w wafelek a drugim. Cyprusiu, spiesz się z tym lodem, bo na mnie właśnie spadły 4 krople. Coś mi się wydaje, że zaraz nadejdzie porządna... I tata nie skończył, bo niemal zagłuszył go dźwięk przerażającego grzmotu. O, kochani, zbieramy się, zarządziła mama, a chłopaki zgodnie pomaszerowali raźnym krokiem do stojącego nieopodal samochodu. I to w idealnym momencie. Tuż po zamknięciu za sobą drzwi świat dosłownie zniknął im przed oczami i zamienił się w mroczny film grozy. Z oberwanej chmury lunął potężny deszcz, z którym nie radziły sobie nawet poruszające się jak torpeda wycieraczki. Dookoła ogłuszały grzmoty, a momentami niebo przecinały ostre jak brzytwa błyskawice. Wow, co za widok! Zachwycał się Cyprianek. Tato, jedź prędko do domu, bo musimy sprawdzić, czy Józia ma się dobrze. Synku, muszę jechać teraz bardzo powoli. Niewiele widzę przez ten zacinający deszcz. Nie przejmuj się Józią, jak to ona najpewniej śpi w najlepsze i nawet nie zdaje sobie sprawy, co dzieje się teraz na zewnątrz. Niestety, tata nie miał racji. Gdy w końcu pyr, pyr, pyr dojechali do domku, Cypruś pędem pobiegł, żeby sprawdzić, jak ma się jego czworonożna przyjaciółka. I cóż, wystarczy powiedzieć, że słusznie się martwił. Gdy tylko rodzinka przekroczyła próg, Józia wykonała spektakularny skok wzwyż i wpadła wprost w objęcia zszokowanej mamy. Piszczała przy tym przeraźliwie i wyglądała na naprawdę wystraszoną. Ojej, Józinko, jak ty musiałaś się bać! Powiedział Cypruś i gdy tylko wyobraził sobie, jak samotna i przerażona musiała czuć się buldożka sama w taką nawałnicę, jego gardziołko ścisnął niewypowiedziany żal.
Chodź, Józia, będziemy się wszyscy mocno tulić, postanowił chłopczyk i wszyscy posłusznie ulokowali się tuż obok siebie ściśnięci na kanapie. Józia została nakryta szczelnie kocykiem, łepek wsadziła głęboko w kanapę między Cyprusiem a tatą, tak, że tylko podkulony maleńki ogonek wystawał spod kocyka. Burza trwała jeszcze dobre pół godziny, ale jeśli spytasz się teraz mamę, tatę lub Cyprusia, jaki to był dla nich czas, odpowiedzą jednym głosem. Było przefajowo! No bo sam lub sama przyznasz, czy jest coś przyjemniejszego niż wspólny seans filmowy całą rodzinką pod kocem w bezpiecznym domku, gdy za oknem szaleją pioruny? No dobrze, Józia pewnie może sobie wyobrazić milszy scenariusz, ale za to została w trakcie burzy wygłaskana i wymiziana za uszy za wszystkie czasy. A przecież piecho niczego nie potrzebuje tak bardzo, jak bliskości swoich ukochanych człowieków.